Jak zainstalować VirtualBoxa na komputerze i skonfigurować Windows Server? Najpierw trzeba zobaczyć, czy mamy włączoną wirtualizację. Aby to zrobić, trzeba odpalić menedżer zadań, następnie nacisnąć wydajność i kliknąć na procesor. Tutaj mamy zakładkę wirtualizacja. Ja mam wyłączoną. Jeżeli <clears throat> jest włączona, to można pominąć ten krok. Następnie musimy wejść do ustawień BIOSu. Żeby to zrobić, należy nacisnąć na Start, Power i trzymając Shifta nacisnąć uruchom ponownie. Jak to już zrobimy, pojawi nam się takie okienko. Teraz klikamy w naprawę i ustawienia oprogramowania układowego U E F I i restart. Sam się komputer ładnie wyłączy i włączy w BIOS. Dobrze. Następnie musimy znaleźć zakładkę z feature'ami naszego procesora. W M S I O jest to pod overclockingiem. Następnie trzeba zjechać na sam dół. Mamy C P U Features i tutaj jest takie coś, co się nazywa S V M Mode, czyli, em, włączamy wirtualizację. Jest tutaj napisane obok. Trzeba to znaleźć po prostu. Na A M D to jest S V M, na Intelu zaraz pokażę, jak to się nazywa. Ale to w sumie też może zależeć po prostu od producenta płyty głównej. Klikamy z Disabled na Enabled i z Save and Exit i zapisujemy Save Changes and Reboot. Jeszcze warto wspomnieć, że czasami po zakładce naprawa trzeba kliknąć w ustawienia zaawansowane i dopiero później można, em, w U E F I kliknąć. Oczywiście, jeżeli <clears throat> nie ma myszki w BIOSie, to trzeba używać do tego strzałek. Tak jak ja teraz. Dobra, tutaj mamy w Security i Virtualization. I trzeba włączyć po prostu te dwie opcje. Tutaj widać, że jest napisane Virtualization i tutaj tak samo. <clears throat> Więc to znaczy, że to trzeba włączyć, po prostu później zrestartować, czyli Exit Saving Changes. Dobra, jeżeli to już mamy zrobione, to wejdziemy sobie w menedżer zadań i w wydajność i w procesor, to wirtualizacja jest włączona. Dobra. Yy, <clears throat> a jeżeli nie możesz znaleźć, mm, tego w BIOSie, to po prostu poszukaj w internecie, jak to się robi. Następnie trzeba ściągnąć VirtualBoxa. Do tego wchodzimy w Chroma, wpisujemy VirtualBox. Klikamy w pierwszy link.
Następnie w ten duży przycisk i tutaj od góry, jak jest VirtualBox szesnaście jeden czternaście, klikamy Windows Hosts i zapisujemy. Teraz klikamy Next, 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 Yes, Install. To będzie wszystko po polsku, ale to za różnica. Po prostu klikamy następny, następny, następny i tak dalej. I jak to nam się wyskoczy, to jest bardzo ważne. Klikamy zainstaluj i finish. Nam się uruchamia VirtualBox. Następną rzeczą, którą musimy zrobić, musimy zdobyć I S O Windowsa Server i ewentualnie klienta. Możemy go ściągnąć albo z tej strony, albo z serwera szkolnego. Dobrze, jak to już nam się ściągnie, możemy to przenieść na pulpit i prawym wypakowujemy to za pomocą albo siedem zipa, albo WinRARa. Zależy, kto co woli. Jeżeli jednak będziemy przegrywać I S O z serwera szkolnego, będziemy mieli od razu plik I S O, którego nie będzie trzeba wypakowywać. W naszym przypadku to już można usunąć. Teraz przechodzimy do strony Microsoftu, która także będzie w opisie, i klikamy drugi przycisk, na którym jest napisane pobierz narzędzie. Ściągamy go, ja dla przykładu ściągnę na pulpit, bo tak jest prościej. Teraz go odpalamy, klikamy tak, bo wymaga administratora. Jak to się załaduje, klikamy accept. Teraz klikamy drugą opcję, klikamy next. Teraz sobie wybieramy polski, jak mamy kompa po polsku, to po prostu klikamy dalej, bo będzie wszystko dobrze ustawione. Klikamy plik I S O, dalej. Wybieramy miejsce, gdzie chcemy zapisać. Ja wybiorę pulpit.
I teraz klikamy zakończ. I mamy plik windows kropka I S O w folderze, e, <clears throat> e, który wybraliśmy. Dobra, i tutaj mamy ściągnięte I S O serwerowe i klientowe. Jeżeli już te dwa pliki mamy ściągnięte, możemy zacząć tworzyć maszyny. Klikamy nowa, wpisujemy sobie serwer, wybieramy Windows dwa tysiące dziewiętnaście, to jest bardzo ważne. Dalej. Wybieramy ilość pamięci RAM. Najlepiej sobie sprawdzić w menedżerze zadań wydajności, ile mamy wolnego RAMu. Jeżeli mamy wolnego dwa giga, to e, dajemy tutaj dwa giga i po prostu nie instalujemy e, drugiej maszyny wirtualnej. Natomiast jeżeli mamy więcej, to polecam dać więcej. Ja tutaj dam e, cztery giga dla przykładu. Dalej stwórz, dalej, dalej i utwórz. A jeszcze w ustawieniach warto przejść do systemu. Jeżeli ktoś ma taką możliwość, zwiększyć ilość procesorów na dwa lub nawet na trzy. <clears throat> Następnie w sieci, to jest bardzo ważne, żeby postawić sieć wewnętrzną Internet jeden, tutaj na drugim podłączyć sieć wewnętrzną Internet dwa. OK. I uruchom. Tutaj wybieramy sobie tą ikonkę dodaj. I teraz w folderze, gdzie mamy to ściągnięte, ja mam to na pulpicie, wybieram sobie I S O serwera i wybierz. I uruchom. Klikam dalej, zainstaluj teraz. Nie mam klucza. I to jest bardzo ważne. Standard ze środowiskiem pulpitu. Dalej. Akceptuję. Dalej. Niestandardowa. Dalej. Już jak to się nam instaluje, to zajmie między trzy minuty a pół godziny. To zależy od dysku, jaki posiadamy w komputerze i na jaki instalujemy tą wirtualną maszynę. Teraz wybieramy nową i tutaj wpisujemy sobie Windows dziesięć. To albo klient, jak to woli. To będzie dla naszego klienta. Tutaj dajemy sobie Windowsa dziesięć. Dalej. Też można cztery gigabajty RAMu, ale to zależy <clears throat> od tego, ile kto ma wolne. Dwa to jest takie minimum. Poniżej dwóch nie wolno schodzić. Utwórz. Teraz w ustawieniach. W systemie też można dać dwa procesory, jeżeli ktoś ma taką możliwość.
Mm. I w sieci dać sieć wewnętrzną Internet dwa. I też ją włączamy. Tutaj wybieramy żółtą ikonkę dodaj i Windows dziesięć dwa tysiące cztery, czyli jaką wersję mamy na komputerze ściągniętą. Jeszcze warto nadmienić, jeżeli mamy za mało miejsca na dysku C, a do tego będziemy potrzebowali około trzydziestu gigabajtów, można to zainstalować na dysku D bądź jakimkolwiek innym, który posiadamy. Żeby to zrobić, tutaj należy wybrać folder na na przykład dysku D i warto sobie wtedy utworzyć nowy folder nazwę maszyny i wybrać go tutaj. Ja jednak nie będę tego robił, bo mam odpowiednio duże miejsce. Jak to się nam załaduje, klikam dalej, zainstaluj. To można sobie pozamykać. Też nie mam klucza. Też jest bardzo ważne, co wybierzemy. Wybieramy Windows dziesięć Pro. Home działał nie będzie. Akceptuję dalej. Niestandardowa i dalej. I ten proces tak samo zajmie między trzy a trzydzieści minut w zależności od prędkości naszego dysku. W międzyczasie przygotowuje nam się też serwer. Żeby pozbyć się tego dowolny dysk, dowolny klawisz spowoduje wyłączenie z dysku, klikamy urządzenia napędu optyczne i usuń dysk z wirtualnego napędu. Teraz na serwerze wpisujemy hasło, oczywiście za Q jeden małpa W S X i tutaj tak samo za Q jeden małpa W S X. Zakończ. E, misklik. Teraz klikamy prawy Ctrl i Delete. Wpisujemy hasło. Już Windows Server jest zainstalowany. Teraz czekamy na klienta. Możemy przy, przyspieszyć to. Klikamy uruchom ponownie.
I tutaj w urządzeniach można zrobić to samo. Napędy optyczne i usuń dysk wirtualnego napędu. Dobra, klikamy Polska. Tu można zamknąć. Programisty, pomiń. Klikamy, że nie mam internetu. Kontynuuj z ograniczoną konfiguracją. Nazwa admin. Hasło Z A Q jeden M P S X. Z A Q jeden M P S X. Tutaj w pytaniach wpisujemy byle co. Nie. Akceptuję. Nie. Nie. Podstawowe. Nie. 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 Dobrze. Nasze systemy są już zainstalowane. Jeszcze dodatkowo, żeby mieć większą rozdzielczość niż jest normalnie, można nacisnąć urządzenia, zamontuj obraz płyty z dodatkami gościa. Klikamy tutaj i uruchom. Next, next, install. Zainstaluj. I reboot now. Robimy to samo. Urządzenia, zamontuj obraz płyty. Jeżeli to nam się nie wyświetli, bo czasami się nie wyświetla, klikamy w menedżer plików, ten komputer, tutaj w stacji dysków i tak. Next, next, install, zainstaluj. I też uruchamiam ponownie. Jak widać, instalacja się już zakończyła. <clears throat> Rozdzielczość, jak powiększymy okienko, rozdzielczość nam się za chwilę zmieni. Jeżeli to nie zadziała za pierwszym razem, po prostu można zmniejszyć, jeszcze raz powiększyć. Tada, działa. Tak samo to będzie działało tutaj. Proszę nie umiem pisać. Tu też należy poczekać.
Jak widać, wszystko działa. Z taką konfiguracją czekamy na zajęcia, gdzie będzie przeprowadzona konfiguracja całej reszty rzeczy, czyli podpinanie pod domeny i tak dalej.